Hej, pewnie zastanawiacie się, gdzie tym razem jesteśmy, u kogo w domu, gdzie tutaj zawędrowaliśmy. I dzisiaj będziemy grać, będziemy śledzić losy Andrysiaków, czyli potencjalnego faceta Łucji. Co mi tu wibruje na samym wstępie, dopiero co zaczęłam. Proszę mi tu spadać. Z tego względu ma rodziców, tak, rodzice przyjechali, przeprowadzili się na razie do niego, ponieważ to chciałabym, aby Edmund zaprosił Łucję na randkę i żeby tę randkę też postawił, bo jeśli nawet pójdziemy na randkę z Edmundem, z Łucją do restauracji, to i tak Łucja będzie musiała zapłacić, a chciałabym, żeby było to tak jak, tak bardziej, no nie wiem, jak się przyjęło, to źle brzmi, bo ja jestem za tym, żeby absolutnie dzielić rachunki na pół, to jednak powiedzmy starej daty, tak, w sypialniach nic nie ma. To jednak no, jesteśmy w latach 40., facet zaprasza kobietę na randkę i za nią również płaci. I jest dopiero piątek 20, więc jutro wybierzemy się. Jak ona w ogóle pracuje? Nie wiem. Jutro wybierzemy się na tę randkę, ale on pracuje, o nie. A ona? Ona chyba nie. Nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że nie będzie pracowała. Jeśli będzie pracowała, no cóż, pójdziemy po południu, pójdzie do tej pracy i zaczniemy po prostu randkę. Myślę, że gdzieś do jakiegoś baru czy do restauracji. Mam nadzieję, że tu mam jakąś restaurację. Mam chyba jakąś włoską? Coś takiego. Myślę, że możemy się przejść do takiej knajpki. A tymczasem Edmund nadrabia kontakty z rodzicami. Oni się bardzo dawno nie widzieli. Rodzice mieszkają na terenach objętych wojną, dlatego postanowili przenieść się szybko do syna, który mieszka w tej samej okolicy, co nasza rodzinka. I tutaj jest spokojnie, tutaj wojna jakby nie dociera. Oni mają spokój, wiadomo, że niektórzy muszą iść na tę wojnę. Jemu udało się, że nie poszedł po prostu do wojska ze względu na zawód, który wykonuje. I po prostu, jakby to powiedzieć, on swoją pracą przysługuje się dobru państwa <laughs> i dlatego postanowił rząd, że on nie pójdzie do wojska, a będzie służył w inny sposób. Okej. I teraz tak, Zdzisław... Wy się czujecie w sumie dobrze. Zdzisław i Monika to są rodzice Edmunda. Ale chyba mogliby iść spać w sumie, no bo co mają robić? Chyba że najpierw skorzystają z toalety. Jak widzicie, ten dom, on nie jest do końca urządzony. On jest taki dosyć pusty.
No Edmund, mimo że tutaj ma trochę kasy, to jednak jakoś tak chyba się nie przykłada do tego, żeby mieszkać dobrze i jemu jest wygodnie tak jak jest, czyli ma to, co potrzebuje do życia, ale czy jest jakoś super czysto, czy ma jakieś wielkie wygody, to już nieważne, jest mu dobrze tutaj jak jest. W ogóle fajny ten domek jest. I dlaczego matka położyłaś ty się z synem? Chodź tutaj. Bo no nie śpi z synem, dorosły facet. Macie swoje łóżko. Jakby nie było jeszcze łóżka, to bym to zrozumiała, ale tak, to wiecie. Okej, Monika wstała przed synem. Myślę, że chce mu zrobić śniadanie, zanim pójdzie do pracy. Chodź, skorzystaj. Tu mi zawadza ta półka na książki. Ona w złym miejscu stoi. Ja muszę ją poprawić, bo będzie mnie tutaj tak denerwowało. Na razie przestawię ją tutaj, ale dobra, żeby tak nie właziła. Na razie przestawię ją tutaj, jak mówię, Edmund na razie nie dba o to, jak jest jakoś super urządzone. Może jeśli związałby się z Łucją, to wtedy razem zadbają o... A czemu nie można? Ej, oni nie mają lodu... Zapomniałam im lodówkę postawić. Ach, moja wina. To trzeba gdzieś przewiesić. Może być tu. A my nie mamy lodówki. Co za faux pas. Co za faux pas. Czy ta lodówka może być? Czy taką spiżarnię może jasną? Może coś tak też nie pasuje. Dobra, niech będzie. Łucja przyjdzie, to tutaj zagospodaruje jak trzeba. To Monika może zrobić jakieś śniadanie, bo dobra, zrób jajka na toście. Za dużo nie umie. Kobieta się nie uczyła. Co ona tak przestawia z palnika na palnik? No dalej, rób, rób, bo tutaj zaraz syn ci przyjdzie głodny i... Okej, chciałam, żeby to wziąć ładnie tutaj na stół, żeby sobie zjedli wszyscy. Ty weź porcję i ty też możesz wziąć porcję, o, też już wstał. I będzie czas do pracy, ty masz chyba na 8:00. Tak. I nawet dostanie awans, czyli nie będzie takim gołodupcem, jak zacznie się <laughs> spotykać z Łucją. To w sumie też jest ważne, żeby być zaradnym w życiu. Dzisiaj jest Dzień Pirata. Okej, no to weź się dziel nastrojem, jak już jest, to będziemy trochę tam... Narzekaj na życie uczuciowe, dobrze. Ale powiedz, że chcesz...
Że chcesz zaprosić koleżankę na randkę. Spytaj, co przywiał wiatr. Okej, poszedł do roboty, a my widzimy się za chwilę. W sumie tutaj rodzice, no to czym będą się zajmować? Niczym szczególnym, prawda? To nie są akurat nasi docelowi simowie, oni są po prostu rodziną Edmunda. Dobrze jest mieć jakąś rodzinę, potem też fajnie w drzewie wygląda, więc są. O, Edmundzik wyszedł z pracy i nawet zdobył awans. Okej, jest bardzo fajnie. Przyda się właśnie opić ten awans, poświętować, zabawy mu brakuje, ale idźmy za ciosem i spróbujmy zaprosić ją na randkę, ale jakby to tutaj... Może najpierw zaprośmy... Zaprośmy może ją tutaj. Chyba że to jeszcze nie będzie randka. I wiecie, że niby... Jakby to tutaj teraz zrobić? Zapytaj ją o zawód, będziemy wiedzieć przynajmniej, jak pracuje. Może wiemy oczywiście, gdzie pracuje. Pochwal przewspaniały strój. Ona też dzisiaj pracowała. Ale starzy już muszą, nie? Już musieli oczywiście się tutaj przypałętać. Proszę tutaj. I wynocha, dajcie chłopakowi działać. Ja wiem, że takie czasy, żeby najlepiej była przyzwoitka jeszcze może, ale nie. Gadka na podryw. Spróbujmy, tak wiecie, na razie trochę nieśmiało. Ale moment, moment, co tutaj mi się... Okej.
Schwarz Napatani. Russia? Lovo Cantor.
Czy pojawi się jakieś...
Minerva.
O, zaproś na randkę, właśnie. Ciekawe, czy się zgodzi. Łucja, liczę na ciebie. Musisz się zgodzić. O, chyba jednak się zgodziła. To pójdziemy na randeczkę. Wiecie, coś sobie pogawędzą i po prostu spędzą czas. Wiecie, jak to na randce. Na razie oczywiście nie ma mowy o żadnych pocałunkach i tak dalej, ponieważ to nie te czasy, to jeszcze muszą trochę poczekać, ale chciałabym jakiś fajny stolik, a widzę, że tu wszystkie najfajniejsze stoliki są pozajmowane, w sensie te dwa. Chociaż może tutaj, tak, tylko tak przy schodach, a tam na górze coś jeszcze jest. Aha, tu jakiś dom chyba właściciela. Ojej, gdzie tu się włazi tak na sam dach?
Tutaj ci siedzą. Gdzie by ich usadzić? Dobra, poprośmy o... Aha, już do innych gości. To poprośmy o ten stolik. W takim kąciku, taki wiecie, zakątek. W miarę jeszcze trochę prywatności zachowane. Ale ten tak ładnie się ubrał. O, a już Łucja też się przebrała. Kurde, tak romantycznie, jakby miał się zaraz jej oświadczać. <laughs> Ale nie, nie, to jeszcze nie ten czas. Ale może kiedyś. Chodź tutaj, usiądź sobie. W ogóle jaką ma fryzurę. Zamówmy od razu, nie ma co czekać, nie ma to tamto.
So, Envoy.
Niech się szarpnie. Dwa wina i danie główne, co mogą sobie zjeść. Myślę, że raczej pójdziemy w takie bardziej proste rzeczy. Czyli na przykład kurczaka weźmie sobie Łucja. A ty co możesz sobie wziąć? Może klopsa? Takie wiecie, prostsze rzeczy, wojna i tak dalej, bez przesady, nie ma co szaleć. Okej, mamy jedzonko. Musimy trochę pogadać z nią, nie? No bo przecież w końcu to randka. Okej, to jest trochę niezręczne. <laughs> Niezręczna cisza, ale widzę, że nie ma tutaj. Porozmawiać z nią o pracy w takim razie. Super ciekawe. Widzę, że Edmund nie wie, jak zagadać, mimo że są przyjaciółmi, znają się.
Biba Blafa
Poplotkuj o współpracownikach. Wiecie, delikatnie zaczniemy. Dobra, to teraz pochwal jej strój, bo wcześniej rodzice wam przerwali. A teraz w takim razie możesz trochę, tak, możesz rozwinąć żagle i jej tam trochę podogadzać. No, no, no! O ty. Antoni Dumicz, to przecież to jest nasza rodzina. No tę chwilę poczeka, nie? Nic jej się nie stanie, a siku zrobić mimo wszystko trzeba, bo wstyd by był, gdyby nie wytrzymał. O, przynieśli nam nasze jedzenie, ale jest kiepska jakość. Trochę nam tutaj chyba ta randka średnio wyjdzie, bo jedzenie jednak no nie jest chyba najlepsze. Bardzo słaba jakość, a jakiś poziom trzeba trzymać. Rozmawiajmy o posiłku. Czy my możemy... O, narzekaj na potrawę.
I możesz pożartować trochę jeszcze. Co tu musimy zrobić? No, ożywiona rozmowa. Nie mogę przeprowadzić ożywionej rozmowy. Co to ma być?
Sarba?
Halo?
Larnavar.
Chciałabym to zrobić.
Oh,
Ale nie mogę. Już ma pocałować? Nie może na razie pocałować. Przykro mi, ale tego akurat nie możemy wypełnić.
Amare.
Na razie nie. Jeszcze trochę muszą poczekać.
Scan, Pima, Galimpa.
Chociaż z drugiej strony
Lefador.
to są lata 40. W Stanach Zjednoczonych nie było tak jak w Polsce, więc to możemy akurat się sugerować Stanami. Możemy ją w sumie pocałować, takiego dać cmoka <laughs> delikatnego. Dalej, bo ja chciałam, żeby się pocałowali mimo wszystko. Takiego delikatnego, jeszcze przed zakończeniem randki.
Ea. Lent.
I nie zaliczyło się? To jeszcze raz. Bo chciałabym, żeby im się zaliczyło po prostu z pasją. Boże drogi, czy my zdążymy? Postaraj się o małego pirata. Zaproś na pokład. Aha, to do domu pewnie, żeby zaprosić. Hej ho? Hej ho? Chyba nie możemy jednak. Chyba nie damy rady. Szkoda. Ale możesz się w takim razie objąć na zakończenie. No, randka była średnia, ale zawsze coś. Tutaj widzę, że Łucja jednak jest zainteresowana naszym Edmundem. Więc nie ma obaw, możemy ich swatać ze sobą. Zakończmy posiłek, już deseru nie będziemy zamawiać, bo jak widać jest już nie dość, że późno, to jeszcze i szef kuchni nie za bardzo się <laughs> popisał. Okej, zaprosiliśmy w takim razie Łucję na randkę. Możemy wracać do domu i możemy też wracać do naszej rodzinki tak naprawdę. Możemy się przełączyć. Możemy się przełączyć na Ratajów, bo Edmund wykonał już swoją dolę na <laughs> dzisiaj. To było jego zadanie, uwieść Łucję. Wiem, że może trochę traktuję to po macoszemu. A co oni tam robią? Ale wiecie, takie czasy. Szybkie związki, szybkie śluby. Kto zmarł? Kto zmarł, że jesteś smutny? Śmierć w rodzinie. Kto? Jestem ciekawa, kto.
Jezus, jakie ty masz włosy. Co to za afro? Jasiu zmarł. Aha. No proszę, no na Jasie też już był czas. Już nasz ojciec dawno nie żyje, a Jasiu jeszcze tam się w miarę dobrze trzymał. Jak to wygląda na tym drzewie? O matko, Dominika, nie, Julia to była. Hanna, a ona jest chyba wampirem. Więc ona może się nie starzeć. Kazimierz Dumicz i Hanna. Oni jeszcze żyją z tego pokolenia od Stanisława. Reszta już wszyscy pomarli. Bogumił też. Okej, przeklikałam sobie przez... Bardzo lubię to drzewo, dlatego tak często na nie wchodzę. Okej. No, dużo, dużo potomków. Praktycznie całe miasto jest nasze. Okej, czyli umarł albo Jasiu, albo Bogumił. I teraz proszę posprzątać. Magda oczywiście, jak zawsze, nie robi nic konkretnego. Sobie tam tańczy. To możesz w takim razie, jak już tutaj jesteś, to zmienić na oczywiście stację z wywiadami i słuchać tej stacji. A reszta może wrócić, niech poprzychodzą. Ja już wiem, po co była tam Maryśka z Janinką. No przecież, że obczaić, gdzie ta nasza Łucja polazła. Ach, baby to jednak są baby, nie? Wszystko muszą wiedzieć. Okej, tu nie ma nic ciekawego. Pies jest, widzę, chyba zadowolony. Dzieciak śpi. Wszystko jest okej, tak naprawdę nikt tutaj nie zmarł w międzyczasie. Ojej, młoda lubi Dzień Pirata. To mogłabyś z kimś porozmawiać. Może z mamą porozmawiaj na temat Dnia Pirata. Dziel się ekscytacją. Jak tak bardzo lubi, to w ogóle Maryśka, ale przytyłaś. Jak tak bardzo lubi, to jak najbardziej niech tutaj też trochę do mamy zagada. Ona powinna być dużo szczuplejsza, w sensie Marysia. Ona zawsze była taka chudziutka, a teraz trochę jej się przytyło. I myślę, że możemy ją trochę odchudzić, ale oczywiście eliksirem. Tak jak zrobiliśmy to chyba zanim straciłam save. Tak mi się wydaje, że tak raz zrobiliśmy, że ona po prostu wypiła eliksir i stała się z powrotem szczupła. No. I myślę, że to możemy tak uczynić. Tylko czy ona ma wystarczającą ilość punktów na to? Bo ja tak w sumie nie dbam za bardzo o te ich aspiracje. Oczyszczania z klątw, szczupłość i instant mamy.
I może sobie wypić. Chodź, Warcisław, Warcisław, tu napełnij miskę. A zająć się może Łucja trochę. O, zobaczcie od razu, jak dobrze wygląda. I dziel się jeszcze ekscytacją. I myślę, że jej zatrybi. Jeszcze nie?
Keno. Umfrabors. Isabel. Yafu. Harbor.
Okej, to chodź usiądziesz na muszli, to może to ci zatrybi teraz. O, teraz spełniła swoje. Łucja, a czemu ty nie możesz? Kto tam idzie? Kto tam? Pewnie... Oczywiście, że Maryśka. No dobra, jak jesteś, to przewiń w takim razie. Nakarm jeszcze i niech sobie śpi. I tak naprawdę, kurczę, jest niedziela 1:30, a wy w ogóle nie jesteście wyspani. Co? Już jesień? Nie. Już jesień, Matko Boga. Co to się dzieje? Mało mamy tych roślin trochę jesiennych, powiem wam. Myślę, że musimy tutaj coś dokupić. Najlepiej jakby zrobiła to oczywiście Łucja, bo ona to jest jej ogród. Kupmy dwie paczki. Zobaczymy, co dostaniemy. Co dostaliśmy? Lewią paszczę, zima, wiosna, lato, jesień, chryzantemy. O, może marchew możemy zasiać. Jeżyna, bla, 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 bla. Okej, to sadzimy marchew w takim razie. Dobra, wiecie co? Jak nie ma co, to posadzimy wszędzie marchew. Będą żarli marchew przez całą jesień. Już jest za zimno. No okej, to wszyscy do chaty, wszyscy do chaty, bo faktycznie jest zimno. Warcisław jak zwykle do swojej roboty. Łucja, no nie jesteście jakoś super śpiący, ale możecie jak najbardziej już się położyć. Nie będziemy tutaj im przedłużać. Przytul tu młodego jeszcze i siku i do spania też Magdaleno, Magdaleno, Łucja ma. Janina, ty jesteś wyspana, ale już nie możesz tak sobie swojego zegara biologicznego rozregulować. Jutro jak będzie ładna pogoda, to sobie Łucja ładnie wszystko posieje.
I tak to będzie wyglądało. W sumie to ona ma ten, ale przydałoby się, żeby Edmund był jej chłopakiem. Ale to jeszcze nie dziś. Myślę, że w następnym odcinku. I na dzisiaj zakończymy na tym grę. Mój plan odnośnie rozpoczęcia romansu Łucji z Edmundem jak najbardziej się powiódł, więc będziemy kontynuować tę znajomość oczywiście. Marycha do spania, ty łajzo jedna ty. Więc ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych częściach, w kolejnych filmikach. Cześć!